Co pani sądzi na temat mediów lokalnych?
No, panie redaktorze, media lokalne to jest podstawa komunikacji pomiędzy obywatelami, organizacjami pozarządowymi, ale przede wszystkim władza, obywatel. Niestety władza nie zawsze docenia niezwykłą wartość tej komunikacji.
Znaczy powiem tak, docenia, tylko docenia w, w momencie, kiedy to władza tworzy media lokalne, a niekoniecznie niezależni redaktorzy, tak jak na przykład ci z I W O G u, którzy e, próbują ściągnąć pieniądze z rynku po to, żeby móc wydawać swoje gazety. Więc czy pani generalnie ma jakiś pomysł na to, żeby generalnie takim redakcjom, które gdzieś tam działają oddolnie, jakoś pomóc w tym, żeby można było jednak tworzyć portale, tworzyć gazety, tworzyć content wideo?
Jak najbardziej, panie redaktorze, to jest jedno z najważniejszych, może nawet przesłań Światowego Kongresu Polaków, którego jestem założycielem i wiceprezesem. Mamy cały dział współpracy z mediami, dlatego że ogromnie nam zależy na dowartościowaniu również pozycji prawnej dziennikarzy, na uniezależnieniu ich od koniunktury tak zwanej, prawda? Bo wtedy dopiero ich twórczy umysł z jednej strony, z drugiej strony ten obiektywizm będzie bardziej wyostrzony i będą mogli służyć i obywatelowi, i władzy, bo mądra władza jest zainteresowana w obiektywizmie prasy w gruncie rzeczy. Bo w Polsce właśnie niestety ciągle jeszcze nie, dlatego my chcemy stworzyć również takie permanentne kształcenie urzędników wszystkich szczebli, również prawników, żeby oni widzieli, jak wyglądają standardy europejskie i światowe nawet w tym zakresie.
Ale to w Polsce?
No niestety nie, nie nauczą się tego teoretycznie, to trzeba podejrzeć u kolegów, że tak powiem, którzy w tym zakresie mają już większe doświadczenia, bo dłuż, dłużej trenowali tą demokrację.
Na temat prasy lokalnej mogę pani powiedzieć dużo. Jakby państwo potrzebowali, potrzebowali prelegenta, to bardzo chętnie. A teraz...
Już dzisiaj zapraszam pana.
Dobrze.
dwudziestego drugiego robimy konferencję właśnie pod tytułem Zmiany w prawie mieszkaniowym i w prawie spółdzielczym, po to, żeby właśnie w szerszym zakresie włączyć spółdzielczość do pokonywania kryzysu mieszkaniowego.
Dobrze. A czy pani jest zwolennikiem spółdzielczości w obecnym stanie, tak jak to wygląda?
Generalnie jak najbardziej, dlatego że napisałam kilkadziesiąt książek z zakresu prawa spółdzielczego i w tych wszystkich moich pracach nawołuję do tego, żeby spółdzielcze prawa do lokalu były silniej chronione, żeby spółdzielca był również tym, komu służą organy spółdzielcze, a nie odwrotnie, prawda? Z, z czym czasami mamy do czynienia, ale znam też spółdzielnie wzorowe, które absolutnie odpowiadają tym kryterium, o które mnie chodzi cały czas w moich pracach naukowych.
A czy mogłaby pani przybliżyć naszym widzom, jak powstają prawa, spółdzielcze prawa, na przykład własnościowe? Jak one powstają?
No świetne pytanie pan zadał. W spółdzielni mamy do czynienia z, aż z trzema typami praw. Lokatorskie spółdzielcze prawo do lokalu, własnościowe spółdzielcze prawo do lokalu, bardzo zbliżone do odrębnej własności lokalu. I te prawa wszystkie są potrzebne, bo na przykład jeśli ktoś ma, jest zadłużony, grozi mu komornik.
Tylko ja pytałem, jak one powstają.
Powstają na podstawie oświadczenia woli, dwustronnego oświadczenia woli. Członek spółdzielni składa ofertę, że chce przystąpić do spółdzielni i ubiegać się o, o takie prawo, a zarząd w formie uchwały zarządu y, wydaje decyzję, że przyjmuje go na członka i, i to nie jest żadna decyzja administracyjna, to jest umowa cywilnoprawna.
Tylko, e, e, Pani Krystyno, mi chodzi o to, kiedy spółdzielnia może nadać członkowi prawo, na przykład własnościowe, prawo do lokalu.
Członek ma ro, roszczenie o y, przekształcenie y, przysługującego mu spółdzielczego prawa do lokalu na odrębną własność lokalu. I w większości spółdzielni to funkcjonuje bez, bez problemów. Natomiast potrzebna jest wiedza dla członków spółdzielni, czy warto przekształcać, bo tego oni nie, też nie zawsze wiedzą. Idą niejako za takim um, trendem, który w tej chwili mamy, że własność nade wszystko. Podczas gdy na przykład jeśli on jest zadłużony, to lepiej niech siedzi na lokatorskim prawie do lokalu, bo komornik go nie zlicytuje.
Myślałem, że odpowie mi Pani troszeczkę e, łatwiej, że spółdzielcze prawa e, do lokali na przykład powstają na własności, tak czy nie?
Spółdzielczy, o, na, oczywiście najpierw spółdzielnia musi, jako wspólne prawo, własność gruntu jak najbardziej.
Musi mieć własność gruntu. Albo powinna na gruncie, który na przykład ma w wieczystym użytkowaniu, wybudować ten budynek z własnych środków.
Może to być również wieczyste użytkowanie, ale ja się, ja się cieszę, w pełni się zgadzam, że jest pan redaktorem wyspecjalizowanym, bo pan zadaje pytanie, które nie, niekiedy specjaliści prawnicy nawet tak.
Ale zgadzamy się. Zgadza się. Bo ja jestem, ja jestem, dziennika, ja jestem dziennikarzem lokalnym, więc jakby najbardziej tutaj te sprawy mnie dotyczą.
Tak, dziennikarzy nam potrzeba.
Więc e, tak, więc e, proszę mi powiedzieć, jeżeli spółdzielnia nie ma, dajmy na to, spółdzielnia X nie ma e, prawa do gruntu, to czy generalnie taka organizacja może nazywać się spółdzielnią?
No w takim wypadku ona przyznaje tylko tak zwaną ekspektatywę spółdzielczego prawa do lokalu, czyli oczekiwanie prawne na załatwienie tych spraw. I to jest też duża anomalia, dlatego że powinno to już być dawno uregulowane, te stosunki własnościowe, tak samo w stosunku do spółdzielni, jak i w stosunku do dawnych właścicieli. W Warszawie szczególnie mamy to zaniedbania w tym zakresie i odbija się to na, na ludzkich dramatach niekiedy.
A mamy w Warszawie taką sytuację, że pewnie gdzieś dziewięćdziesiąt procent gruntów, na których są, e, funkcjonują spółdzielnie, są własnością miasta. Wie pani o tym?
To znaczy oczywiście, że wiem, teraz mamy y, możliwości uregulowania tego, dlatego że przecież jest u, u, ustawa o przekształceniu z mocy samego prawa właśnie wieczystego użytkowania we własność. Tylko teraz jest problem, że jak zwykle ustawodawca pewne rzeczy nieprecyzyjnie zapisał i konieczna będzie nowelizacja. Gdy ja Na przykład przetłumaczyłam niemiecką ustawę o własności lokali, wzorowaną zresztą na, na polskim przedwojennym ustawodawstwie. To proszę sobie wyobrazić, wysłałam ją do polskiego Sejmu, uchwalona została z niewielkimi adaptacyjnymi zmianami i do dziś to prawo przeszło dwadzieścia pięć lat bez zmian funkcjonuje. Natomiast ustawa o własności, te inne ustawy o ochronie lokatora są nieustannie zmieniane, co jest, to jest ciosem w obywatela, bo to obywatel na tym cierpi z tego powodu, że on nie zna dokładnie swojego statusu, nawet prawnicy niewyspecjalizowani w tej dziedzinie prawa mają z tym problemy.
Tak, tylko ja cały czas generalnie muszę pani, powie- muszę pani powiedzieć, że ja cały czas dążę do tego, chciałbym też usłyszeć od pani jako specjalisty, że jeżeli dana organizacja, powiedzmy spółdzielnia, na danym terenie funkcjonuje, na przykład jesteśmy teraz na Pradze i tutaj mamy taką spółdzielnię, nie wiem, czy pani zna, R S M Praga.
Jak najbardziej. Tam jest prezesem pan Andrzej Półrolniczak, jeśli dobrze.
Pan Półrolniczy.
Tak, on jest szefem Unii Spółdzielców Mieszkaniowych, nawet teraz się będziemy widzieli, bo jestem we władzach tej spółdzielni i też właśnie y, ma ogromny kłopot z tym właśnie.
Ale jeżeli on nie jest właścicielem, to w jaki sposób mieszkańcy R S M Praga mogli dostać prawa spółdzielcze do lokali?
Na ten temat wypowiedział się Sąd Najwyższy, że w takim wypadku oni właśnie mają te prawa jak gdyby w zawieszeniu, że to jest ekspektatywa, czyli oczekiwanie prawne na to końcowe prawo. I mam nadzieję, że do tego dojdzie, bo tak samo było z hutnikami Warszawy, kiedy chciano ich pozbawić mieszkań zakładowych. Ja wytoczyłam w jednym dniu kilka tysięcy pozwów przeciwko rządowi polskiemu i sprawę udało się ugodowo załatwić i dzięki temu ludzie śpią spokojnie, mają uregulowany status prawny do tych lokali. Widocznie tutaj nie znalazł się ktoś, kto by przyspieszył myślenie polityków w tym kierunku, prawda? Żeby
Znaczy, wydaje mi się, że są tacy ludzie. Ja generalnie dosyć dużo o tym piszę i dużo o tym mówię. Natomiast wydaje mi się, że ani sądy, ani prokuratura, ani spółdzielnie, ani chyba też miasto nie jest mu po drodze z tym, żeby teraz uznać to, że tak naprawdę, cytując klasyka, wszystko to jest lipa.
No właśnie, to jest no, klasyk, już wiemy, który to był klasyk.
Dobrze, to teraz zmieniając temat. Co panią sprowadza na, na, na dzisiejsze wydarzenie?
Dzisiejszy.
Będzie pani dzisiaj roastującym pana Janusza Korwina-Mikke?
No myślę, że tak, panie redaktorze. Nazywają mnie, tak troszkę żartobliwie, głównym interpretatorem jego złotych, skrótowych myśli, które niekiedy mają zupełnie paradoksalnie, zupełnie inne znaczenie niż na pierwszy rzut oka. Miałam taki wywiad u, u Roli, także przy okazji pozdrawiam serdecznie redakcję, że przez godzinę prawie w czasie tego wywiadu byłam właśnie pytana o te takie tak zwane herezje, prawda, pana Korwina. I pochlebiam sobie, bo miałam później bardzo dobre recenzje i oglądalność wielotysięczną, że wybrnęłam z tego trudnego tematu, bo nie jest łatwo pana Janusza Korwina interpretować, bo on swoim intelektem Jest po prostu, wyprzedza epokę, bym powiedziała. Przecież to jest znawca wielu języków, autor wielu książek, absolwent wielu fakultetów. To po prostu jest postać nieprawdopodobna. To strach się bać nawet w rozmowie z nim, prawda? Że natomiast młodzi, zdolni ludzie bardzo go dobrze odbierają. No ale tak jak mówię, z uwagi na te skrótowe takie ujmowanie pewnych zagadnień, no nieraz jest to szokujące dla odbiorców, ale gdy się tak przyjrzeć mocno i rozebrać to na czynniki pierwsze, to ma dużo racji, ale to nie znaczy, że ja ze wszystkich jego, jego poglądami się zgadzam. Ja na przykład cenię go za to, że postawił na fachowców, proponując mi kandydowanie do Sejmu z listy Konfederacji, czego inne, żaden inny komitet nie zrobił, mimo że organizacje polonijne i Światowy Kongres Polaków wystąpiły z taką sugestią, aby do kampanii wyborczych włączyć w szerszym zakresie Polaków za granicą. To jest dwudziestomilionowa diaspora niezwykle zdolnych ludzi z ogromnym kapitałem intelektualnym i także nieraz wielo, z dużymi majątkami, prawda, które są jak gdyby efektem w normalnym społeczeństwie intelektualnych zasobów, prawda, bo u nas to nie zawsze to idzie w parze, ciągle.
Proszę powiedzieć, czy zalicza się pani do sympatyków Janusza Korwina-Mikke?
No z całą pewnością, jakżeżby nie, no przecież to jest mój kolega, z którym się znamy kilkadziesiąt lat.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję również. Pozdrawiam.